Andrzej Miękus, reżyser filmu dokumentalnego Wojna o sztukę, który opowiada niezwykłą historię ratowania sztuki w Ukrainie w czasie wojny. Bardzo ważny temat, przejmujący film. Cieszę się, że podobne zdanie miał Warszawski Festiwal Filmowy i dziękuję za zaproszenie.
Okay, I'm Valéry Carnoy. I'm the director of White Fox. It's a Belgian film, a Belgian-French film. It's about a young guy who is a boxing champions. He will struggle a lot against like ghost pain. And I'm very happy to be selected. Thank you guys, thank you Polish people.
Hello, my name is Jannicke Askevold, and I'm here with the film Solo Mama at Warsaw Film Festival. This is my first time in Warsaw, and I'm so excited to be here. The ambience is great, the place is amazing, so I'm very excited to show my film here.
Hi, hello. My name is Zuzana Kirchnerová, and I'm from Czech Republic. I'm here with the film Caravan, which has been in certain regard in Festival of Cannes. And I'm very happy to be in Varsovia because I was here 16 years ago with my short Baba. So I'm happy to be back. And Caravan is a road movie, poetic road movie about a mother and her disabled son happening in Italy. It's not a sad film only, it has also a humor, a lot of sunlight and sea, and come to see it.
Witam na Warszawskim Festiwalu Filmowym, gdzie jesteśmy na premierze filmu pod tytułem Co do kury w reżyserii Joanny Dei. Osobiście gram tam główną rolę, gdzie za pomocą 2,5-metrowej mechanicznej kury staram się zawalczyć o własny spokój jakby na wsi. Głównie, jak to ja mówię, przyszliśmy poprowadzić ją na spacer do miasta. Przyjechaliśmy z naszej podlaskiej wsi, gdzie jakby było to wszystko tworzone, a w tym momencie zajmujemy się głównie promocją samej lalki, jak i również filmu na terenie Polski oraz Europy. Kura od momentu najpierw powstawała przez 2 lata w naszej pracowni, a do teraz zagrała ponad setkę spektakli na terenie Europy. Staramy się też przedstawić jakby też polskie lalkarstwo w troszkę innym świetle, zarówno na scenach teatrów, na ulicach, jak i w salach kinowych.